Nie. Elo. Odjąć. Robimy lekcję jak coś i zaraz. Może jeszcze zdążymy. Jak zrobimy lekcję, to pójdziemy jeszcze na dwór. Zjedziemy z górki, nagramy short masa, czy po prostu short. Short masa. Jak zjeżdżamy, bo dzisiaj jakby
Nie mamy pomysłu.
nie, nie będziemy tak jak inne youtuberki. Dzisiaj otwieramy okienko numer dwanaście albo trzynaście tam. I no, tak o. Ja po prostu robię tak. My. dziewięć i cztery to trzynaście. Równa się trzynaście albo trzynaście albo sześć. Hm. Lądźka! Pan Lądźka. Boże, jak ona... Jezu. Ten filmik nie jest przeznaczony dla dzieci powyżej trzech lat. Hmm. Nie, sześć.
Siedmiu.
Mhm. Jak macie dziewięć.
Dziewięciu.
Zabiję was.
I ten, ja przyjdę do ciebie po angielskim.
Nie no. Po co? Możemy to teraz zrobić. No to robimy szybko.
To daj mi zadanie szóste.
Szósta. To jest szóste, strona cztery dziewięć.
Dwa, sześć, mów mi. Dwa, sześć.
Odjąć dwa sześć cztery.
A dwa, sześć, cztery. No, odjąć.
Mm, odjąć osiemdziesiąt pięć.
Osiem, pięć.
Równa się sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt cztery.
No.
Odjąć sześćdziesiąt cztery.
Sześćdziesiąt cztery.
Równa się dwieście. Odjąć dwadzieścia cztery.
Dwadzieścia?
No.
Czemu dwadzieścia?
No dwadzieścia.
Dlaczego?
Bo tak. Tam jest. Tylko masz problem.
Odjąć dwadzieścia cztery.
Tak. Kurde.
Równa się
Nie wiem.
jeden, siedem, sześć.
Odypy. Pieszo szło sto siedemdziesiąt sześć osób. Dobra, ja już będę się brała za Polaka. trzysta osiemdziesiąt.
Nie wiem, ile tam było. Nie chcę mi się zaglądać, ale zajrzę. Pięć. Ne, zeszłam to. To jest moje
Bo co?
nazwisko.
To mogę zakryć nazwisko.
Dobra, ja się zabieram za to.
Zośka. U.
Jak to powiesz, to ja ci powiem twoje.
Ły.
Nie.
O.
Zośka, masz, nie masz prawa.
Pała. Zosia Pała. Zosia Pała.
Jeszcze walnęłam.
Co wam pomóc?
<laughs> Wyłączaj to.
Mm.
Właśnie to wyłączcie.
Sobie tego.